Czy Franciszek zmienia doktrynę? Dubia. dziesiątego lipca tego roku pięciu kardynałów skierowało do Franciszka dubia, czyli wątpliwości dotyczące jego wypowiedzi i działań. Franciszek odpowiedział, a kardynałowie nieusatysfakcjonowani jego odpowiedzią dwudziestego pierwszego sierpnia opublikowali krytyczny komentarz i ponowili w, zmie- w zmienionej formie swoje dubia. Następnie drugiego października wystosowali powiadomienie y, skierowane do wiernych z zamiarem upublicznienia. Następnego dnia Franciszek publicznie odpowiedział i to jest również w języku polskim na stronie watykańskiej. Ta polemika, zarówno dubia, jak i odpowiedzi Franciszka, dobrze ujmuje teologiczny aspekt sporów i podziałów, jakie teraz przeżywa nasz Kościół. Albo lepiej powiedzieć, teologiczny fundament. Gdyż bez zrozumienia teologicznego wymiaru tego sporu nie zrozumiemy samego sporu, dlaczego jest tak głęboki i trudny. Dlatego dobrze, że teksty tworzące ten spór zostały opublikowane. Do nas, teologów, należy ich komentowanie. Tutaj ograniczę się do jednego wątku, czyli do pytania, czym jest doktryna. O zrozumienie słowa doktryna. Według mnie jest on fundamentalny i dopiero dobre zrozumienie tego pytania umożliwia dyskusję w pozostałych kwestiach, również tych, które poruszyli kardynałowie. W tekście z dziesiątego lipca w pierwszym dubium czytamy: czy objawienie Boże w Kościele powinno podlegać reinterpretacji zgodnie ze zmianami kulturowymi naszych czasów, zgodnie z nową wizją antropologiczną, czy też objawienie Boże jest wiążące na zawsze, niezmienne i dlatego nie można mu zaprzeczyć. Po pierwszej odpowiedzi Franciszka kardynałowie zrezygnowali z odwoływania się do niezmiennego objawienia, ale nadal poruszają się wewnątrz tego samego paradygmatu, co potwierdzają w powiadomieniu skierowanym do wiernych. Zapoznawszy się z jego listem, który nie odpowiadał praktyce responsa ad dubia, przeformułowaliśmy dubia, aby uzyskać jasną odpowiedź opartą na odwiecznej doktrynie i dyscyplinie Kościoła.
Fraza odwieczna doktryna jeszcze mocniej podkreśla niezmieniony sposób myślenia kardynałów. Już nie tylko objawienie, ale sama doktryna uzyskuje przymiotnik, który w ramach scholastyki zasadniczo przysługuje Bogu, odwieczny, niezmienny. Franciszek, jak wspomniałem, opublikował obszerną odpowiedź. Kardynałowie w trakcie tego dialogu, wymiany byli zawiedzeni, gdyż faktycznie Franciszek odmówił przyjęcia narzuconej przez nich perspektywy. Oni formują pytanie, a Franciszek wewnątrz struktury tego pytania do niego się odnosi. Franciszek tak nie postąpił. Zatrzymamy się przy pierwszej wypowiedzi. Kardynałowie wskazują wyraźnie dwie możliwości i w tym momencie prosta odpowiedź szanująca pytanie musiałaby być przyjęciem jednej z nich. Albo wierność niezmiennemu objawieniu, albo uleganie duchowi naszych czasów, czyli zmienianie doktryny pod dyktando aktualnej antropologii. Franciszek odrzuca całą tę alternatywę, odrzuca narzuconą perspektywę. W swej odpowiedzi, odrzucając perspektywę, jednak stosuje słownictwo przyjęte przez kardynałów. W szczególności nie odrzuca słowa niezmienność, lecz je interpretuje. Przypomina, że niezmienność przysługuje tylko Bogu, w Bogu jest pełnia. Również pełnia objawienia, którą kardynałowie nazywali niezmiennością, jest po stronie Boga. Natomiast my, ludzie, Kościół, wzrastamy w zrozumieniu, w przyjmowaniu objawienia. Ten wzrost nie jest zmianą zmieniającą istotę, lecz przemianą, dojrzewaniem, rozwojem wewnątrz nieskończonej pełni Bożego objawienia. W ramach tej przemiany możliwe są zmiany w poszczególnych kwestiach i wielokrotnie w historii Kościół zmieniał poszczególne punkty swojego autorytatywnego nauczania. Franciszek przypomina kilka takich zmian i podkreśla, że dotyczyły one problemów niemałej wagi. A więc, powtórzę, Franciszek odpowiada, nie przyjmując perspektywy, ale odwołując się do tradycyjnych kategorii teologicznych i doktrynalnych. Doktryna o rozwoju doktryny chrześcijańskiej nie jest nowa. W piątym wieku Wincenty z Lerynu, w wieku dziewiętnastym John Henry Newman.
A więc nikt z ludzi, także nikt z tych, którym w ramach urzędu nauczycielskiego Kościoła powierzono troskę o wierny przekaz nauki Chrystusa, nie może sobie przypisywać dostępu do pełni niezmiennego objawienia. Ta pełnia jest tylko w Bogu. Franciszek tego wprost nie pisze, ale to można wyczytać z jego argumentacji. Kardynałowie ustawiający się w roli strażników niezmiennego objawienia sugerują, że to właśnie oni mają dostęp do tegoż niezmiennego objawienia. To jest nieuprawniona uzurpacja. Z tej konstatacji można wyprowadzić kolejny wniosek. Otóż to, co kardynałowie nazywają niezmiennym objawieniem, jest tylko jedną formą, pewnym cząstkowym aspektem tegoż objawienia. Sam w sobie ten cząstkowy aspekt nie jest błędny, ale nie może pretendować do roli całego niezmiennego objawienia. Dodajmy, taki sposób, jaki przyjęli kardynałowie powoływania się na niezmienne objawienie, jest oparty na dziewiętnastowiecznej skostniałej neoscholastyce, która podtrzymywała przeświadczenie o tym, że prawda objawienia jest zawarta w literze poszczególnych orzeczeń doktryny. Jeżeli przyjmiemy komentarz Franciszka, wyrażone w dubie oskarżenie traci swoją moc. Wzrastamy w Kościele w rozumieniu objawienia. Możemy zatem spierać się, czy ta lub inna zmiana konkretnego punktu nauczania eklezjalnego jest uprawniona, ale nie ma, nie, nikt nie ma prawa używać argumentu, że każda konkretna zmiana jest odejściem od wierności depozytowi wiary. A więc używanie argumentu z niezmiennego objawienia jako argumentu wykluczającego dyskusję o tym, jak dzisiaj Kościół rozumie objawienie, jest teologicznie nieuprawnione. Powtórzmy. W odpowiedzi Franciszek stosuje słownictwo z dubia. Nie odrzuca, lecz interpretuje słowo niezmienność. Ale słowo niezmienny odniesione do Boga nie jest pojęciem, którego Franciszek używa we własnej refleksji i nauczaniu. Wystarczy przyjrzeć się częstotliwości i sposobowi pojawienia się tego słowa w Evangelii Gaudium. Franciszek kilka razy go używa, referując cudze myśli, ale tylko raz, w bardzo specyficznym kontekście stosuje go w swojej własnej myśli.
A więc możemy przypuścić, że w tej dyskusji Franciszek używa tego słowa wyłącznie ze względu na tekst Dubia, dostosowując się do słownictwa kardynałów. Chce swoje rozumowanie rozpocząć w sposobie myślenia i słownictwie, w którym Dubia zostały napisane. Ale to nie jest jego słownictwo. A teraz przypomnijmy dla teologów rzeczy znane, ale dobrze je powtórzyć. Skąd wzięło się słowo niezmienny jako pojęcie teologiczne? Przyszło z filozofii Arystotelesa i jest zrozumiałe tylko, gdy uwzględnimy Arystotelesowe ujęcie relacji metafizyki do fizyki. Pojęcie niezmienność jest utworzone jako opozycja do zmienności, gdyż Arystoteles ruch, zmianę uznawał za przymiot rzeczy fizycznych materialnych. To, co metafizyczne, pozamaterialne, nie podlega zmianie, ruchowi. Wobec tego czas jako miarę zmiany Arystoteles umieszczał w fizyce. Metafizyka jest poza czasem. Bonum, verum, pulchrum, ens nie podlegają zmianie czasowi. Zmiana zależy, zasad, należy zasadniczo do fizyki. Można to jeszcze tak. Zmiana jest przejściem z możności do aktu. Możność jest niedoskonałością, akt jest pełnią. Bóg jest czystym aktem. W Bogu nie ma żadnej możności, czyli czegoś, co jeszcze nie jest doskonałe, co mogłoby się zmieniać. Dlatego w Bogu nie ma zmiany. Bóg jest niezmienny. Powyższe rozumowanie jest dla wykształconych w scholastyce powtórką zagadnień podstawowych i oczywistych, a dla tych, co ze scholastyką nie mieli kontaktu, tekstem zupełnie martwym, dziwnym, zabawą słowami abracadabra. Podsumujmy. Słowo niezmienny odniesione do Boga, niezmienny Bóg jest zrozumiałe dla wykształconych w scholastyce. Dla nich słowo to wyraża coś bardzo ważnego, transcendencję Boga. Odróżnia Boga od zmiennego, niedoskonałego świata, wskazuje na jego doskonałość i pełnię. Ale fraza niezmienny Bóg jest niezrozumiała dla ludzi, którzy nie mieli kontaktu z filozofią Arystotelesa. Niezmienność kojarzy się z kamieniem, nieruchomością martwoty. W żaden sposób nie pasuje jako słowo wyrażające pełnię i doskonałość Boga żywego, o którym czytamy w Biblii.
Każdy może teraz prywatnie, nie ogłaszając wyników swojej medytacji, posmakować, jak brzmi jemu słowo niezmienny Bóg. Franciszek zna scholastykę i świetnie posługuje się myśleniem terminologią scholastyczną. To ojciec profesor zademonstrował. Między, rozróżnienie między wolą aktywną, bierną Boga, klasyka scholastyki. Dla niescholastyków dziwactwo. Ale yy, Franciszek jego własną teologię uprawia nie tylko poza słownictwem, ale poza filozofią Arystotelesa. Do głębi zerwał z tą teologiczną tradycją, która przetrwała prawie tysiąc lat. To zerwanie nie jest pójściem w nieznane. To jest z jednej strony powrót do Augustyna. Można to przedstawić tak. Tomasz twierdzi, agere sequitur esse. Franciszek, papież, za Augustynem, esse sequitur amare. Franciszek odczytuje objawienie Boże w zupełnie innych kategoriach niż kardynałowie. Ta różnica jest bardzo głęboka i dotyczy podstawowych struktur myślenia. Dlatego bezpośrednia dyskusja o poszczególnych kwestiach wyrażonych w dubiach jest niemożliwa. Trzeba najpierw dostrzec głęboką różnicę filozoficznych paradygmatów, jaka dzieli teologię obu stron. Film Dwóch papieży, wyprodukowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Scenarzysta znał więc pierwsze teksty Franciszka. Zrobił kawał dobrej roboty. Ogromna część filmu to są dialogi Bergoglio z Benedyktem. Kto oglądał, to sobie to przypomina. I w tych dialogach niezmienność, zmienność jest tematem, który ciągle powraca. W trzynastej sekundzie dwunastej minuty filmu Benedykt podkreśla Bergoglio: nie wolno zmieniać prawdy objawionej. A ta długa rozmowa kulminuje się w dziesiątej sekundzie dwudziestej dziewiątej minuty filmu. Benedykt stwierdza, Bóg się nie zmienia. Bergoglio równie mocno stwierdza, Bóg się zmienia. Licencja poetyka, ja bym się tak nie odważył, ale dzięki temu to zostało postawione na ostrzu noża.
I teraz wracamy do samego pojęcia doktryna. Tu zacznijmy od przemówienia Jana dwudziestego trzeciego na otwarcie Soboru Watykańskiego drugiego. Do obowiązku Soboru Powszechnego należy przede wszystkim strzeżenie świętego depozytu nauki chrześcijańskiej i podawanie go w jak najbardziej skutecznej formie. Naszym obowiązkiem jest nie tylko strzec owego cennego skarbu, jakbyśmy się zajmowali jedynie przeszłością, ale także poświęcać się z ochotczą wolą i odważnie tym zadaniom, których nasz wiek wymaga, kontynuując drogę, jaką kroczy Kościół od dwudziestu wieków. Punctum saliens tego soboru nie jest więc dyskusja nad którymś z artykułów podstawowej doktryny Kościoła. Nie dlatego sobór był potrzebny. I duch chrześcijański, katolicki, apostolski całego świata oczekuje nowego bodźca dzięki odnowionemu, pogodnemu, spokojnemu przylgnięciu do pełnej, nieuszczuplonej nauki Kościoła. Czym innym jest istota starodawnej nauki, stanowiącej skarbiec wiary, a czym innym jest sposób jej wyrażania. I tutaj w tym zacytowanym, zacytowanych fragmentach widzimy po pierwsze, Jan Paweł, Jan dwudziesty trzeci każe zejść do fundamentów doktryny. Tu są używane łacińskie słowa doctrina depositum fidei. I podkreśla, że istota tego, co nazywamy doctrina depositum fidei, to jest co innego niż sposób jej wyrażania. Sposób jej wyrażania można interpretować dwojako. Taktyka, doraźne słownictwo, powierzchownie podejmowane podejście duszpasterskie. Yy, Według mnie takie podejście spłyca przesłanie Jana dwudziestego trzeciego do tego stopnia, że pomija zupełnie jego głębokie wezwanie, trywializuje. Jestem przekonany, że Jan dwudziesty trzeci wzywa uczestników soboru do najwyższego wysiłku, do wejścia w serce misji Kościoła, w to serce, które znajduje się w duchu, w Słowie Bożym i jest głębsze niż jakiekolwiek ludzkie słowo.
Że żadna ludzka myśl nie obejmuje depositum fidei. Istota doctrinae sacrae leży głębiej lub wyżej niż sięgają ludzkie słowa, w tym także słowa dogmatu. O tym pisało Wincenty z Lerynu. I takie zrozumienie depositum fidei pozwala czytać słowa Jana dwudziestego trzeciego o sposobie jego wyrażania bardzo dogłębnie. Otóż w sposobach wyrażania zawiera się język, ale też ludzka struktura myślenia, którą teologia, doktryna Kościoła czerpie, czerpała i czerpie od filozofii. Każde słowo, każde zdanie podlega interpretacji. Każdy sposób myślenia, każda filozofia podlega krytyce. Kluczem interpretacyjnym, punktem oparcia jest wiara i głębokie pragnienie wierności Soboru. Spory należą do istoty, nie są niczym wstydliwym, należą do logiki działania Ducha Świętego. Natomiast każdy spór trzeba kiedyś i jakoś zakończyć. Tradycyjna struktura Kościoła przyznaje tę władzę urzędowi nauczycielskiemu pod przewodnictwem papieża. Franciszek pojmuje swoją rolę dialogicznie, synodalnie. Wierzy, że taki sposób działania jest dzisiaj dla Kościoła najlepszy. A więc y, doktryna depositum fidei nie mieści się w swojej istocie w żadnym ludzkim słowie. I teraz dokonam jeszcze jednego rozszerzenia. Jestem przekonany, że Jan dwudziesty trzeci, mówiąc o depositum fidei i sacra doctrina, wskazywał na to samo, na co wskazuje Franciszek, gdy pisze o kerygmie. Kerygma powinna zajmować centralne miejsce w działalności ewangelizacyjnej. Kerygma jest trynitarna, jest ogniem ducha udzielającego się pod postacią języków i sprawiającego, że wierzymy w Jezusa Chrystusa. Kerygma, depositum fidei, sensus fidei, doctrina sacra. Żywy dar Boga dla Kościoła. Zupełnie znika jakiekolwiek odniesienie do niezmienności. Chciałoby się zamknąć tę wypowiedź efektowną frazą. Franciszek nie zmienia doktryny. On zmienia samo rozumienie doktryny. Ale taka fraza byłaby błędem. Nie chodzi o zmianę, ale o wzrost. W ramach tego wzrostu zmieniają się słowa, filozofie, struktury myślenia, ale pozostaje duch.
A więc Franciszek nie zmienia, ale odnawia rozumienie doktryny. Od, yy, odnawia to, co skostniało, przywraca życie, świeżość temu, co zastygło, wydobywa to, co było ukryte. Pokazuje, że istota doktryny, kerygmy, depositum fidei leży w duchu, a nie w literze. List, drugi list do Koryntian. Duch ożywia, litera zabija. I yy, w pewnym sensie można oponentów Franciszka argumentujących z niezmienności doktryny uznać za fundamentalistów, przy czym jest to dokładnie tak, jak fundamentaliści biblijni czytają Pismo, tak tutaj dokonuje się, dzieje się lektura fundamentalistyczna tekstów doktryny. Ostatni pasus. Dubia kardynałów nie wzięły się znikąd. Wielu katolików poważnie traktujących swoją wiarę, szczerze pragnących żyć według przykazań i znajdujących w Kościele oparcie, pewny fundament, na którym mogą oprzeć swoje życie, jest głęboko zaniepokojonych. Mają poczucie, że Franciszek kruszy ten fundament, zabiera im oparcie, jakiego szukają w Kościele. Ci katolicy nie muszą być wykształconymi teologami, nie muszą znać scholastyki, rozróżniać. Ale ukształtowani wewnątrz formacji intelektualnej i duchowej opartej na scholastyce, przyjmują jako, ją jako pewną oczywistość, na której opierają podane im rozumienie doktryny i niezmienności objawienia. Taka jest ich wiara. Ale żywa wiara chrześcijańska, katolicka zawsze, niezależnie od doraźnego kształtu formacji teologicznej, jest oparta na słowie, na Jezusie objawiającym Boga Ojca w duchu. Dlatego, choć pierwsze wrażenie może być takie, że kruszy się wszystko, sam fundament, to kruszy się tylko pewna i tak zmurszała forma. W ten sposób otwiera się droga do odnowienia, oczyszczenia samych fundamentów naszej wiary, naszego życia wiary. Ale czy nie mogłoby zostać tak, jak było? Niestety nie. Metafizyka Arystotelesa, jej słownictwo, jej kategorie poznawcze stały się kategoriami muze- muzealnymi. Tak się dzieje z każdą ideą, ludzką myślą. Nic nadzwyczajnego. Tylko Słowo Boże trwa na wieki.
Aby wiara dzisiaj była żywa, mogła stawać się fundamentem życia, stawała się światłem, musi wyzwolić się z muzealnego kostiumu. Taki historyczny kostium, wiara przeżywana na poziomie sztywnej doktryny wyrażanej w niezrozumiałych słowach, zamyka nie tylko na poziomie języka, który przestał być komunikatywny dla ludzi spoza. Zamyka także mentalnie i duchowo. Ciąży ku mentalności oblężonej twierdzy, traci wszelką moc misyjną. Takie przekonanie, że zła teologia, sztywna, schyłkowa scholastyka przynosi wielkie szkody duchowe, było podstawowym impulsem skłaniającym Henryka de Lubaca do poszukiwań teologicznych. Franciszek teologicznie wiele zawdzięcza de Lubac, de Lubacowi. Na pewno zaczerpnął od niego również mocne przeświadczenie o wadze dobrej teologii dla duchowego życia Kościoła i każdego wierzącego. I teraz do nas, teologów i duszpasterzy, należy ta praca. Zrozumieć teologiczne zawiłości dziejącej się przemiany i pomóc wiernym, którzy nie są teologami, odnowić oparcie w żywym słowie wiernego Boga. Pokazać, że w zmiennym świecie właśnie to oparcie jest najpewniejsze. Tym oparciem, które ofiaruje nam Bóg Ojciec przez Jezusa w duchu. Bóg żywy, Bóg wierny. To o wiele lepiej mówi o Bogu Jezusa Chrystusa niż owo niezmienny. Ale, a więc wierzący nie muszą, ale aby teolog, duszpasterz potrafił owocnie dzisiaj utwierdzać wiernych w wierze, sam musi rozumieć te wewnątrzteologiczne zawiłości. Bardzo dziękuję.